Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Emily's Childhood Memories. Mamy poniedziałek i mam nadzieję, że macie dobre i optymistyczne nastawienie na cały ten nadchodzący tydzień, rozpoczynający się właśnie tydzień. E, przejdźmy sobie do gry. Mam nadzieję, że Emilka poprawi mi trochę nastrój, bo no, ostatnie dni są dla mnie dość trudne i mam nadzieję, że tutaj jakoś fajnie teraz nam minie ten czas razem e, przy okazji tego odcinka. No i co? I myślę, że zaczniemy sobie już ten trzeci dzień. Nie ma co przedłużać. W ogóle zauważyłam, że już koniec niedługo Emilki. Niestety, tej części Emilki. Dobra, przechodzimy już do trzeciego dnia. Okej, mamy Emilkę, Angelę i Franka, czyli <laughs> ostatnio taki typowy zestaw, bym powiedziała, nasza paczka. Ym... Mhm. No, czasami nawet jeśli się ma więcej czasu, to nic to nie daje. O, dziadek, a co to? Wygląda jak takie mini pizze? <laughs> Dobrze mówię? Tak, te mini pizze, mini pizze są pyszne. Nie wiem, czy jest ktoś, kto nie lubi mini pizzy, takiej z piekarni. O, są pyszne. Pozdrawiam mojego brata, który je uwielbia. <laughs> Ach, tak, mini pizze. Mhm. Całą noc je robił. Aha, czyli będziemy je sprzedawać i zarobimy w ten sposób pieniążki. <laughs> Okej, dobrze. Super, zaczynamy dzień. Tak, mamy nowy produkt, mamy cztery pizze i tu jest coś takiego, to wygląda trochę jak granat, trochę jak pomidor, nie wiem. Dobra, wszystko mamy przygotowane. Widzę, wszystko jest dobrze, naleśniki nasmażone, Angela stoi i czeka do, gotowa do pomocy. I dwa te, no ja nie wiem, ja bym powiedziała, że to jest pomidor albo granat, nieważne. Yy, pizzę, pizzę, powiadacie. No jak pizzę, to, to wypadałoby właśnie porozmawiać o pizzy. Ja potrafię robić pizzę. Yy, umiem robić nawet całkiem niezłą. Taką normalną z ciasta drożdżowego w domu. Wszyscy, którzy ją jedzą, zwykle są bardzo zadowoleni i zachwyceni. Prosty bardzo przepis, wiadomo, zwykłe ciasto, takie powiedziałabym... Myszka, myszka, widzicie? Trzy. Po prostu drożdżowe.
Mm, kurczę, mam nadzieję, że ta pani się nie zdenerwuje na mnie. Okej, udało się. Zaczął pizzę jako pierwszy w moim domu robić mój tata. No bo kiedyś to nie było aż takie popularne i kiedy on właśnie zaczął robić tą pizzę, to ja jakoś trochę um, ulepszyłam potem ten swój przepis, dlatego że jakoś tak ciasto drożdżowe mnie lubi ogółem i zawsze mi wyrasta bardzo fajne i no i po prostu jakoś tak trenowałam nad tym ciastem, trenowałam, ulepszyłam je po swojemu. No i wydaje mi się, że teraz już jest naprawdę dobre. Rzadko robię domową pizzę, bo muszę przyznać, że po prostu nie chce mi się. Kiedyś robiłam eksperyment i mm, zrobienie takiej domowej pizzy zajmuje mi mniej więcej tyle, co... Czy tutaj mogę po prostu to kliknąć? I czy ktoś po prostu musi to chcieć, czy ja mogę to po prostu komuś sprzedać? Bo muszę sprawdzić jeszcze, czekajcie. E, zrobienie takiej domowej pizzy zajmuje tyle, ile... Tak, mogę to sprzedać. Dobra. E, po prostu zamówienie pizzy z jakiejś tam pizzerii z dowozem, czyli około właśnie godzinkę to mniej więcej zajmuje. No i kiedyś tak zrobiłam i zajęło mi to tyle, same tyle samo czasu. E, więc nie jest to aż takie... No aż tak, aż tak trudne, no bo i tak na tą pizzę trzeba czekać. No ale właśnie tutaj sobie po prostu czekam i czekam. A tu jednak muszę spędzić te godziny w tej kuchni i ją przygotować, pokroić wszystkie składniki i tak dalej, więc wiecie jak to jest na pizzę. Ale ogółem czasami jak mam dzień, to, to się za to zabiorę i sobie ją robimy. Wiadomo, każdy jakie lubi. Ja oczywiście zwykle robię takie bardziej z warzywami, bo wiecie, że ja za mięsem to raczej nie przepadam. Więc warzywne, jakieś tam brokuły, serfeta, pieczarki, oliwki, takie, takie klimaty mnie bardziej interesują, jeśli chodzi o pizzę. A mój mąż to tam wszystko. Raczej on nie ma problemu z takimi rzeczami. Także możecie napisać, czy umiecie robić domową pizzę, bądź ktoś u was w domu robi dobre pizze domowe. I w ogóle jakie wolicie? Czy wolicie domową, czy wolicie na przykład z pizzerii, bo niektórzy są tacy, że po prostu wolą pizzę taką prawdziwą, można powiedzieć. Raz, dwa, trzy. A kiedy mi się nie chce i naprawdę yy, nie mam ochoty spędzać czasu w kuchni, tylko chcemy coś szybkiego sobie zjeść, to zamawiamy pizzę właśnie i najczęściej wybieramy telepizzę. Tą promocję tam jest trzy za trzy w cenie jednej. Yy, na całe szczęście nasza tutaj telepizza jest yy, dobra, bo wiem, że są różne opinie po prostu, ale nasza jest spoko, zawsze wszystko dowożą gorące, zawsze wszystko jest yy, świeże.
I nigdy nie, nie miałam takiej sytuacji, żeby, żeby coś było nie tak z moją pizzą. Niestety u mnie Pizza Hut nie dowozi z takich sieciówek. Niestety do, do mnie dowozu nie mają. I wiem, że robię wam teraz smaka na pizzę w poniedziałek rano, przepraszam bardzo. A poza tym to nie ja, to Emilka. A, a tak w ogóle to, to wujek Antonio. <laughs> No. Podrzucił nam temat odcinka już tak zaraz na początku. Bardzo fajnie i bardzo miły temat odcinka i w ogóle związany z jedzeniem, czyli to, co lubię najbardziej. Czyli, czyli, czyli super. <laughs> Dwa i tutaj to... No myślę, że nam się uda, co? No tak, uda się. Może eksperta nie, ale... No ale tutaj już cel na pewno się nam uda osiągnąć. Będzie jeden naleśnik. Tak, ostatnio było o naleśnikach, teraz jest o pizzy. <laughs> Same jedzenie. Yy, zupka i szalik. Proszę. No i tutaj jeszcze nasza para dziadków sobie musi dojeść. Kliknę sobie, a co? <laughs> Angela, idź posprzątaj. No i skasujemy tutaj i koniec mamy. No i udało się, nie, nie ma eksperta. Niestety, ale grunt, że jest cel osiągnięty tego, tego dnia, bo wiecie, ostatnio mi się nie udało. I teraz już się stresuję za każdym razem, że mi się nie uda. Ui, dobrze. Um, pójdźmy sobie do sklepu. czterysta mamy, czterysta, tak. To, to mamy już kupione. Kuchnia może. Kuchnia tutaj. Światełka. Nie, zainwestujemy sobie w, w kuchnię. Potem kupimy te stoliki i krzesełka. No, jakoś tak będę się starała się wszystko tutaj <laughs> kupić. Zobaczymy. No najpewniej mi się nie uda niestety, bo, bo trzeba by było chyba mieć ciągle eksperta, żeby się udało. No dobra, zaczynamy czwarty dzień. A co tu się stało za katastrofa? Mhm, to był ten hałas, drzewo spadło, po prostu konar na stoliki. O nie. No, gałąź spadła.
<laughs> Wielka stopa i nie chciała, nie chciała umierać w samotności, więc musiała wpaść do Emilki. No, Franek nie sądzę. Jaki czerwony burak. No, zbyt ciężkie. I co, będziemy naprawiać stolik teraz, tak? Czy Franek będzie naprawiał, czy co? O, tu widzę, jakiś telewizor jest. A co my tu mamy? Co my tu mamy? Okej. Cooking show. Mhm. No i musimy to naprawiać. Emilka, znowu ty? Dlaczego znowu ty? <laughs> Ja tu mówiłam o Franku. Bardzo ładna kuchnia w ogóle. I mamy tutaj sernik chyba, co? Wygląda jak sernik. Tak. To jest sernik, no i to chyba będzie jakiś granat. Jednak jakiś owoc. Coś takiego. Na pewno skoro jest polewa z niego na sernik, no to tak mi się wydaje. Mmm, sernik. Znowu jedzenie, <laughs> znowu jedzenie, ale to nie ja. Także nie do mnie skargi. <laughs> Znowu jedzenie w poniedziałek rano. O, fajnie. Podwójny. I szalik. Chodź tu na chwilkę. Sernik i podwójny będzie. Czy jest ktoś, kto nie lubi sernika? To jest to samo, co właśnie z mini pizzą. Ja lubię bardzo sernik, ale nie każdy. Przede wszystkim ja bardzo nie lubię rodzynek. Naprawdę nienawidzę rodzynek, można by nawet rzec. I kiedy jest sernik z rodzynkami, to nie zjem. I w ogóle wszyscy się śmieją w mojej rodzinie, bo ja naprawdę nie potrafię zjeść rodzynek. No chyba że, nie wiem, ktoś się... Moja babcia albo moja mama bardzo na przykład się starały nad jakimś, jakimś daniem, które zawiera rodzynki, nad jakimś deserem z rodzynkami, no to wtedy, wiecie, tak przełknę <laughs> z wielkim wysiłkiem, żeby nie robić komuś przykrości. Ale y, jeśli mam wybór i mogę, to nie jem z rodzynkami, nie lubię rodzynek. A takich w ogóle tak mm, samych rodzynek to, to nie ma opcji, żebym zjadła. Nie, nie, nie. To nie dla mnie. Nie wiem, czy wy też tak macie. Jakoś tak nie, nie przekonują mnie rodzynki w ogóle i nie wiem, jak można je jeść. <laughs> Zawsze jak ktoś je, to, to, to właśnie potem jest takie gadanie, że ej, jak to możesz to jeść, przecież to jest takie ohydne. Ani smak, ani, ani konsystencja, ani nic. Ale ja w ogóle nie przepadam za suszonymi owocami, więc może dlatego te rodzynki mi też nie pasują. No. Także sernik ogółem lubię, ale najlepiej bez rodzynek. I taki zwykły po prostu, tylko też yy, wiadomo, każdy ma trochę inny sposób robienia tego sernika. Niektórzy robią na spodzie, inni bez spodu, na kruchym spodzie, no różnie, z czekoladą, bez czekolady, to już tam wiadomo, ale sama masa serowa jest, jest fajna, jest spoko i, i lubię sernik. Aczkolwiek nie jest to jakieś takie moje ulubione ciasto.
Nie wiem, czy w ogóle mam ulubione ciasto. <laughs> Bo wiecie, że ja za słodyczami to też tak zjem, ale nie jest to bardzo wymagane w moim życiu, żeby jeść słodycze. Nie jestem uzależniona od słodyczy. No, dobra, mamy zrobione. Eee, zupa i nasz owocek. No poczekaj chwilkę. O, dobra. Kiedyś bardzo lubiłam ciasta takie kokosowe. Kiedyś były takie ciasta, nadal są, e, tak zwane Raffaello. To te ciasta bardzo lubiłam. No i lubię ogółem bardziej jasne niż ciemne. Nie czekoladowe, tylko jakieś śmietanowe, bardziej z bitą śmietaną właśnie. Kiedyś lubiłam bardzo e, kremówki. No takie, takie klimaty bardziej mnie interesują. Za to moja babcia to znowu wszystko, co e, czekoladowe, to ona znowu bardziej w tę stronę i orzechowe. Ja, ja nie. I zawsze <laughs> właśnie na wszystkie okazje, kiedy trzeba było kupić tort, to wiadomo było, że ja muszę mieć jakiś śmietanowy i potem wszyscy się dziwili, że jak ty możesz chcieć taki śmietanowy, przecież najlepszy tort to tort orzechowy albo czekoladowy, a ja nie, ja zawsze śmietanowy z owocami. <laughs> Także no. To jest rzecz, która mnie odróżnia od mojej rodziny. Ale nam się kulinarnie zrobiło w tym odcinku. Ej, no ale ja tutaj chcę, że tak powiem, yy, zaliczyć ten dzień, także mogłoby być trochę więcej klientów, bo, bo coś mało. Pusto, ale tutaj już mamy za chwilę koniec i no jeszcze trochę nam brakuje, może się uda, no zobaczymy. Przynajmniej nikt nam nie ucieka, to jest jakiś tam plus. <laughs> Angela, idź wytrzyj stolik. Poczekaj dziewczynko, co? Aż babcia zamówi sernik. Babcia zamówi sernik? Taki teraz strzał. Zamówi sernik, no jak babcia by mogła nie zamówić sernika, no ludzie. To jest babcia. Babcia to zawsze albo sernik, albo makowiec, albo yy, szarlotka. <laughs> Tak. Yy, zupka, sernik i potem to. Sok pomidorowy. Dobrze. Już uzupełnię tą jedną butelkę. Ok, potrójny. To nas masz tutaj. I... Okej.
Ale się wystraszyłam teraz, bo wiecie, e, na Śląsku jak się mieszka, to są tąpnięcia i chyba właśnie było i po prostu <laughs> aż mnie zamurowało. Bardzo nie lubię tąpnięć. Bardzo. Jak są takie delikatne, to jeszcze spoko, ale jak tak mocno buja, to nie. Ja się wtedy bardzo, bardzo, bardzo boję. Wiem, że nie ma czego, bo nic się nie stanie i w sumie jestem przyzwyczajona do tego jakoś, no bo mieszkając na Śląsku ciężko się nie przyzwyczaić, ale... Ale i tak jakoś zawsze, kiedy jest, to, to mnie na chwilę <laughs> muruje. Tak jak właśnie teraz. Dobra, to tych skasuję razem, powinno się udać. Kurczę. Mm, raz, dwa, trzy. Tu. Okej, udało się. <laughs> Rzutem na taśmę, <laughs> ale się udało. Przyszli panowie. Czy panowie będą pomagać? Tak, panowie posprzątali. Afternoon! Witaj. Pan Henderson. Okej. Mhm. Pamiętają, co zrobiliśmy dla rodziny Franka dawno, dawno temu. No, będzie do komin... Aha, to jest fire... Aha, dobra. Już rozumiem. Okej, no to co? To by było wszystko, tak? Już, myślę. Tak, wszystko w tym odcinku. Bardzo, bardzo kulinarnym odcinku. Mam nadzieję, że wprawił was w dobry nastrój na cały ten tydzień i cały ten dzisiejszy dzień. Czekajcie, zobaczmy sobie jeszcze tutaj to wspomnienie. Skoro już mam tutaj mruga, to zobaczymy. Okej. O, tak. Fajny liść. Fajny liść to jakby e, kiedyś był coś takiego jak zielnik. Tak robiliśmy w szkole. Tak mi się skojarzyło. Dobra, wstecz. Dobra, i kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że podobał wam się i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych odcinkach. Pa, pa!